Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, to pozdrowienie dziś ze szczególną mocą dociera do naszych serc, ponieważ Epifania to święto objawienia się Boga względem wszystkich ludzi. Bóg narodził się dla wszystkich i dzięki temu wydarzeniu uczynił nas wszystkich prawdziwie braćmi i siostrami. Nie ma znaczenia, czym w życiu się zajmujemy, jakie zadania, czy urzędy kościelne, czy świeckie zostały nam powierzone. Pan Bóg uczynił nas jedną wspólnotą braci i sióstr, jedną Bożą rodziną. I w tej oto dzisiejszej wspólnocie, zarówno tu w Kościele, jak i wraz z tymi, którzy łączą się z nami za pośrednictwem YouTube'a, włączamy się w ogromne marzenie świętego Wincentego Pallottiego, aby przez celebracje liturgiczne ukazać tę drogocenną rozmaitość, jaką przyozdobiony jest Kościół Święty, w którym każdy może odnaleźć dla siebie miejsce. Epifania, którą będziemy świętować już za kilka dni, szóstego stycznia, jest wielkim świętem jedności Kościoła, ponieważ przypomina prawdę, że Pan Bóg przyszedł objawić się każdemu człowiekowi i ten sam Bóg pozwala się znaleźć tym, którzy Go szczerze na tej ziemi szukają. Jak pisał święty Wincenty, Epifania przypomina pierwsze powołanie pogan do świętości wiary oraz ta sama Epifania jest pierwszym głoszeniem wiary katolickiej. Ksiądz Wincenty Pallotti, żyjąc w Rzymie w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, dostrzegał dwa główne aspekty objawienia Pańskiego. Po pierwsze, rozpoznanie Pana Jezusa jako Syna Bożego. I po drugie, wzbudzić w wiernych świadomość zaproszenia, jakie ta uroczystość niesie, a mianowicie, że każdy ochrzczony jest powołany do głoszenia dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie. To jest nasz chrześcijański obowiązek. Świętemu Wincentemu zależało także na tym, aby ludzi, ludzie wierzący żyli w duchu chrześcijańskiej odpowiedzialności i aby towarzyszyli innym ludziom w odkrywaniu Chrystusa i życiu z Nim w żywej relacji każdego dnia.
To właśnie życie Pana Jezusa ma się stawać naszym życiem. Moim życiem jako księdza, Twoim życiem jako profesora, waszym życiem jako małżonków i rodziców, Twoim jako osoby żyjącej samotnie. Życie Jezusa ma stawać się życiem każdego z nas. Takie pragnienie było również w sercu świętego Wincentego Pallottiego, który rozpoczął organizację uroczystych obchodów Epifanii w Rzymie w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku. Dziś tu, w Lublinie, podobnie jak i w Warszawie, Krakowie, Otwocku i w innych miejscach świata, kontynuujemy realizację pragnienia Pallottiego, by chrześcijanie i wszyscy ludzie rozpoznali w tym Chrystusie nowonarodzonym swojego Zbawiciela. Tematem dzisiejszego dnia jest dla nas Kościół, w którym każdy może doświadczyć tego, o czym mówi do nas dziś święty Jan Apostoł. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Patrząc na stajenkę i leżącego w żłóbku Jezusa, pomyślmy, że takim małym i bezbronnym dzieckiem jesteśmy dla naszego Ojca, który jest w niebie. I ten Ojciec z miłości do nas posyła na świat swojego Syna. I święty Jan dopowie, wiecie, że On się objawił po to, aby zgładzić grzechy. W Nim zaś nie ma grzechu. To Syn Boży rodzi się po to, aby wziąć na siebie nasze grzechy. Rodzi się, aby za nasze grzechy umrzeć. Miłość rodzi się, aby umrzeć z miłości do nas. Jest to niepojęta tajemnica Bożej miłości do nas. Miłości Baranka Bożego, który gładzi nasze grzechy. Sięgnijmy na moment do Katechizmu Kościoła Katolickiego, gdzie w numerze siedemset pięćdziesiątym pierwszym czytamy następujące słowa. Słowo Kościół z języka greckiego oznacza wołać z, oznacza zwołanie.
I określa ono zgromadzenie ludu na ogół o charakterze religijnym. Jest to pojęcie często używane w Starym Testamencie w odniesieniu do zgromadzenia ludu wybranego przed Bogiem. Przede wszystkim zgromadzenia pod górą Synaj, gdzie Izrael otrzymał prawo i został ustanowiony przez Boga Jego świętym ludem. I pierwsza wspólnota tych, którzy uwierzyli w Chrystusa, określa się jako Kościół. Uznaje się za spadkobierczynię tamtego zgromadzenia. W niej Bóg zwołuje swój lud ze wszystkich krańców ziemi. I w kolejnym punkcie znajdujemy takie oto stwierdzenie. Kościół jest ludem, który Bóg gromadzi na całym świecie. Istnieje on we wspólnotach lokalnych i urzeczywistnia się jako zgromadzenie liturgiczne, przede wszystkim eucharystyczne. I ten Kościół żyje słowem i ciałem Chrystusa, sam stając się w ten sposób Jego ciałem. Rozumiemy bardzo dobrze, że źródłem Kościoła jest Bóg i Jego zwołanie nas razem, z różnych stron, zwołanie wszystkich. Już nie wokół jednej i jedynej góry Synaj, ale wokół duchowej góry Synaj, jaką jest dziś dla nas ołtarz. I ołtarz w każdej świątyni wybudowanej dla chwały Trójjedynego Boga. I wokół ołtarza ten Bóg gromadzi wszystkich, którzy jako wspólnoty celebrują liturgię. W tym samym katechizmie możemy znaleźć wiele symboli odnoszących się do Kościoła. Kościół, którego jesteśmy częścią, jest owczarnią, gdzie sam Bóg jest pasterzem i za nią oddaje swoje życie. Ten sam Kościół jest rolą uprawną, czyli rolą Bożą. Kościół jest winnicą wybraną, gdzie prawdziwą winoroślą jest sam Chrystus, dający życie i urodzajność. Kościół jest budowlą Bożą, zbudowany na kamieniu węgielnym, na Chrystusie, wznoszony dalej przez apostołów. I to Chrystus zapewnia jego moc i spoistość. Te budowle określają różne piękne nazwy. To dom Boga, w którym mieszka Jego rodzina. To mieszkanie Boga w duchu. To przybytek Boga z ludźmi. To święta świątynia.
Kościół jest także górnym Jeruzalem. Kościół jest naszą matką i bywa również przedstawiany jako nieskalana oblubienica niepokalanego baranka. Chrystus Pan, ten właśnie Kościół, do którego i my wszyscy dzięki łasce chrztu zostaliśmy włączeni. On umiłował i wydał samego siebie za Kościół, aby go uświęcić, jak powie święty Paweł w liście do Efezjan. I ten sam Chrystus złączył Kościół ze sobą nierozerwalnym węzłem i nieustannie go żywi i pielęgnuje. Kiedy rozpoczęło się wspomniane zwołanie ludu Bożego? Zwołanie to zaczyna się w chwili, w której grzech niszczy jedność ludzi z Bogiem oraz komunię ludzi między sobą. Zgromadzenie Kościoła jest w pewnym sensie reakcją Boga na chaos spowodowany przez grzech. I to ponowne zjednoczenie dokonuje się tajemniczo w łonie wszystkich narodów, jak uczy nas katechizm. I jak czytamy w Dziejach Apostolskich, w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. W każdym narodzie. Chrystus, przychodząc na świat, urzeczywistnia plan Ojca, żeby zbawić wszystkich ludzi. I Pan Jezus nadał swojej wspólnocie strukturę, która będzie trwała aż do całkowitego wypełnienia Królestwa. Ten Kościół, którego jesteśmy częścią, narodził się jednak głównie z całkowitego daru Chrystusa dla naszego zbawienia, poprzedzonego w ustanowieniu Eucharystii i zrealizowanego na krzyżu. Ważnym momentem w życiu Kościoła jest Pięćdziesiątnica, zesłanie Ducha Świętego, który to ma za zadanie ustawicznie uświęcać Kościół i umożliwić, aby wierzący mieli przez Chrystusa w jednym duchu dostęp do Ojca. I aby Kościół, którego każdy i każda z nas jest ważną częścią, mógł wypełniać swoje posłanie, Duch Święty obdarza go rozmaitymi darami hierarchicznymi i charyzmatycznymi i przy ich pomocy kieruje nim. Dlatego to Kościół wyposażony w dary założyciela i wiernie zachowujący jego przykazania miłości, pokory i wyrzeczenia, otrzymał posłannictwo głoszenia i krzewienia Królestwa Chrystusa i Boga wśród wszystkich narodów.
I ten Kościół stanowi zalążek oraz zaczątek tego królestwa na ziemi. Wiemy też, że Kościół osiągnie pełnię dopiero w chwale niebieskiej, o czym przypomina nam Sobór Watykański drugi, w chwili chwalebnego powrotu naszego Pana. I do tego dnia Kościół kontynuuje swoją pielgrzymkę wśród prześladowań świata i pocieszeń Boga. Oto powtórne przyjście tak głośno wołaliśmy podczas rorat w naszym Kościele, a także ten głos wznosił się i wznosi w różnych zakątkach świata, wśród wielu ludzkich dramatów, gdzie cierpienie i niesprawiedliwość dziś biorą górę. Przyjdź, Panie, nie zwlekaj. Wołają i dziś katolicy w Polsce, w Ukrainie, w Syrii i wielu innych miejscach, otrzymując często jako pocieszenie Boga pokój serca wśród chaosu świata. Wszystkie wydarzenia naszego ludzkiego życia i naszej ludzkiej historii zmierzają do tego, o czym pisał święty Paweł, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie. Kościół jest w Chrystusie jakby sakramentem, czyli znakiem i narzędziem wewnętrznego zjednoczenia z Bogiem i jedności całego rodzaju ludzkiego. Ta jedność, komunia między nami, ludźmi, jest możliwa, kiedy opiera się na naszej jedności z Bogiem. Kościołem, tym mistycznym ciałem Chrystusa jesteśmy my, także my, którzy jesteśmy w tym Kościele. Jest każdy człowiek, który został zrodzony z wody i ducha. Sakrament Chrztu Świętego jest dla nas ważnym momentem włączenia w to misterium Kościoła Chrystusowego. I święty Wincenty Pallotti bardzo chciał przez swoje działania duszpasterskie i przez dzieła spisane przypominać i uświadamiać ludziom, że chrzest, będąc jednorazowym wydarzeniem, pozostawia skutki na całe nasze życie. Dlatego trzeba nam pamiętać, że jesteśmy ludźmi ochrzczonymi. Nie tyle, że ja byłem ochrzczony trzynastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i każdy może pomyśleć o swojej dacie chrztu, ale że właśnie od tego dnia jestem człowiekiem ochrzczonym. Jestem Chrystusowy. Jestem częścią Kościoła Chrystusowego, który jest dla mnie matką, który jest dla mnie najbezpieczniejszą przystanią, źródłem stabilności, źródłem pokoju, miejscem mojego uświęcenia i moją drogą do nieba.
Epifania, czyli objawienie, dokonało się także w tajemnicy chrztu Pana Jezusa w Jordanie, także w Jego męce i zmartwychwstaniu. Wszyscy jesteśmy zanurzeni w czystych wodach chrztu. Nasz grzech został ostatecznie, ostatecznie pokonany przez śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Jesteśmy z tym Chrystusem w pełni zjednoczeni przez sakrament chrztu. To w nas i naszym życiu ma się w pełni objawiać Jego boska chwała. Już za chwilę zostanie poświęcona woda, która znajduje się tu w centrum Kościoła, która ma nam przypomnieć nasz chrzest. Ten wyjątkowy dzień, kiedy zostaliśmy włączeni w Kościół. I po poświęceniu tej wody jako wspólnota odnowimy nasze przyrzeczenia chrzcielne, by świadomość powołania do chrześcijańskiego życia nie zniknęła nam sprzed oczu w gąszczu codziennych wydarzeń. I po odnowieniu tych przyrzeczeń będziemy mogli podejść do tego naczynia ze święconą wodą i uczynić na sobie znak Krzyża Świętego, na znak ponownego przyjęcia Chrystusa do naszych serc. Zapraszam, aby już za chwilę każdy ze swoim osobistym bagażem w sercu zanurzył swoją dłoń w tej wodzie i uczynił nią znak Krzyża Świętego. Moc Pana Boga jest niewidzialna, ale jej skutki możemy oglądać w naszej codzienności. Od początku woda towarzyszy dziejom ludzkości, jak słyszymy chociażby w modlitwach Wigilii Paschalnej. Ty w ciągu dziejów zbawienia przygotowałeś wodę przez Ciebie stworzoną, aby wyrażała łaskę Chrztu Świętego. To woda chrztu zanurza nas w życiu Ojca, w życiu Syna i w życiu Ducha Świętego. To woda chrztu przeprowadziła nas ze śmierci grzechu do życia w łasce. I żeby o tym pamiętać, żeby pamiętać o tym, co Pan Bóg dla nas uczynił przez ten sakrament, mówimy o sobie: jestem ochrzczony. Nie byłem, ale jestem, ponieważ działanie Boga tam zapoczątkowane trwa.
I za chwilę każdy z nas podejdzie i uczyni znak Krzyża Świętego. Kapłani, ministranci, lektorzy i każdy z was, jeżeli tylko zdobędzie się na ten gest wiary. Zróbmy ten znak krzyża ze spokojem i pomyślmy teraz chwilę, co dziś, trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, chcemy na nowo zanurzyć w Chrystusie. Co potrzebuje dziś w nas powstania na nowo do życia. Co może potrzebuje w nas umrzeć. Co chcemy oddać Chrystusowi z tych wielkich ciężarów naszego życia. Albo też możemy pomyśleć o tym, czego dziś Chrystusowi oddać nie chcemy, na co nie jesteśmy jeszcze gotowi. I tak może być. Módlmy się więc, aby uświęcona woda każdego dnia nam przypominała, że Bóg zwołał nas wszystkich do Kościoła, że On jest źródłem naszej codziennej siły wśród przeciwności oraz że On, Król miłości bezgranicznej, ukochał każdego i każdą z nas i zaprosił do wielkiej i nieskończonej komunii ze sobą samym w Eucharystii. Amen.